Mieszkalnictwo w Polsce. Jakie zmiany od 2025 roku? Rynek mieszkaniowy w Polsce stoi przed dużymi zmianami. Od 2025 roku w życie wejdą nowe przepisy, które mają poprawić dostępność mieszkań oraz zapewnić lepsze warunki zarówno dla kupujących, jak i najemców. Rząd zapowiada, że nowe regulacje będą odpowiedzią na rosnące ceny mieszkań, trudności z uzyskaniem kredytów hipotecznych oraz wyzwania związane z wynajmem. Jakie zmiany nas czekają? Dotychczasowe rządowe programy, takie jak Bezpieczny Kredyt 2% czy Kredyt 0%, zostaną zastąpione nowym rozwiązaniem, które ma bardziej kompleksowo wspierać osoby szukające własnego lokum. Rząd planuje przeznaczyć 4,7 miliarda złotych na mieszkalnictwo, z czego około 2,5 miliarda złotych ma zostać skierowane na budownictwo społeczne i komunalne. Celem jest zwiększenie dostępności mieszkań na wynajem dla osób o niskich dochodach oraz poprawa warunków mieszkaniowych w istniejących lokalach. W ramach tych środków przewiduje się wsparcie dla najemców poprzez programy takie jak Mieszkanie na start, które oferuje bezzwrotną pomoc finansową w ponoszeniu wydatków z tytułu najmu mieszkania. Jednak dostępność dopłat zależy od tego, czy gmina podpisała stosowną umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Planowane jest również zwiększenie liczby mieszkań na wynajem z kontrolowanymi czynszami, co ma na celu zapewnienie lokali o stałych, przewidywalnych kosztach najmu dla osób o niższych dochodach. Dodatkowo rząd dąży do uproszczenia procedur budowlanych, co ma przyspieszyć inwestycje i obniżyć koszty budowy poprzez łatwiejszy dostęp do gruntów oraz mniej skomplikowane formalności. W ostatnich latach wiele osób wynajmujących mieszkania zmagało się z gwałtownymi podwyżkami czynszów. Nowe przepisy mają to zmienić. Właściciele nie będą mogli podnosić czynszu w dowolny sposób. Nowe regulacje określają maksymalne podwyżki w skali roku. Nowe przepisy mają zapewnić stabilność umów najmu tak, aby wynajmujący nie byli narażeni na nieoczekiwane zmiany warunków mieszkania. Rząd zapowiada uregulowanie kwestii tzw. Najmu okazjonalnego i lepszą ochronę osób wynajmujących mieszkania długoterminowo. Nowe regulacje nie ominą właścicieli nieruchomości. Jednym z głównych planowanych działań jest podwyższenie podatku od drugiej i kolejnych nieruchomości. Oznacza to, że osoby posiadające więcej niż jedno mieszkanie mogą zapłacić wyższy podatek, zwłaszcza jeśli ich nieruchomości nie są wynajmowane lub stoją puste.
Zmiany te mają utrudnić masowy wykup mieszkań na wynajem, tak aby więcej lokali trafiało do osób szukających własnego lokum. Nowe przepisy mogą zatem ograniczyć możliwości inwestorów zarabiających na wynajmie. Choć reformy mają na celu poprawę sytuacji na rynku mieszkaniowym, eksperci wskazują na wyzwania, które wciąż pozostają. Wysokie koszty materiałów budowlanych i pracy mogą spowolnić tempo realizacji nowych inwestycji. Mimo zapowiedzi uproszczeń wciąż istnieją bariery związane z zakupem terenów pod budownictwo mieszkaniowe. Rosnące koszty kredytów hipotecznych mogą sprawić, że wielu Polaków nadal nie będzie w stanie pozwolić sobie na zakup własnego lokum. Jeśli wynajmujesz mieszkanie, możesz liczyć na lepszą ochronę przed nadmiernymi podwyżkami czynszu i bardziej przewidywalne warunki najmu. Jeśli planujesz zakup pierwszego mieszkania, nowe programy mogą pomóc w jego resfinansowaniu, ale warto śledzić szczegóły rządowych rozwiązań. Jeśli z kolei inwestujesz w nieruchomości, przygotuj się na nowe regulacje podatkowe i możliwe zmiany w opłacalności wynajmu mieszkań. Przed nami duże zmiany na rynku mieszkaniowym. Nowe przepisy mają poprawić sytuację osób szukających mieszkań, ograniczyć wzrost czynszów i zwiększyć liczbę lokali na wynajem. Czy reformy spełnią swoje zadanie? To okaże się w kolejnych latach. Realizacja tych zamierzeń będzie wymagała czasu, a ich efekty będą zależeć od skuteczności wdrożenia oraz współpracy z samorządami i innymi podmiotami zaangażowanymi w proces budownictwa mieszkaniowego. Sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu wspierania rozwoju organizacji poradniczych na lata 2022-2033.